Kiedy ta dziewczyna przeprowadziła się do apartamentu?
Niech pomyślę. Nie pamiętam.
Postaraj sobie przypomnieć, proszę.
Próbuję sobie przypomnieć.
Kiedy to było? W przybliżeniu. Chcę to wiedzieć.
Wydaje mi się, że ona przeprowadziła się do apartamentu około dwóch lat temu.
Jesteś pewien?
Tak, faktycznie to jej apartament. Apartament należy do niej.
To jest jej apartament? Co za niespodzianka!
Tak. Pamiętam kiedy się przeprowadzała. To był listopad. Padało wtedy.
Jesteś pewien?
Tak. Twój brat przeprowadził się tu sześć miesięcy temu.
Naprawdę? Skąd wiesz, kiedy mój brat przeprowadził się?
Pamiętam, że było późno wieczorem i padał deszcz.
Dlaczego go zauważyłeś?
Robił dużo hałasu. Miał kolegów, którzy pomagali mu przy przeprowadzce. Robili dużo hałasu.